Radio Sowo Gniew. Na pogodny lipcowy poniedziałek rowerowi Włóczykije zaplanowali wycieczkę do Ogrodów Biskupich w Pelplinie. Jej trasa wiodła przez Gogolewo, Dzierżążno, Nową Cerkiew, Rombark, Bielawki. Dzierżążno to kociewska wieś leżąca w gminie Morzeszczyn. W jej centrum znajduje się kościół, którego początki sięgają XIV wieku. Świątynia leży na szlaku Jakubowym i jemu też jest poświęcona. Wiąże się z nią urokliwa legenda. Według ludowych podań kościół przed wiekami zapadł się pod ziemię i dopiero pasący się na polu wół natrafił na jego ślad. Przy ścieżce pieszo-rowerowej prowadzącej do Morzeszczyna posadowiono pięknie rzeźbione kamienie w kształcie muszli, skrzyni. Wygrawerowano na nich także wzoru haftu kociewskiego. Morzeszczyn to jedyna w Polsce miejscowość o takiej nazwie. Do wsi wjeżdżamy szlakiem rumiankowym. Turystyczna rumiankowość to nie jedyny przejaw kolorowej flory w tej miejscowości. Najpiękniejsze z tych przejawów zostały utrwalone w haftach z dziedzictwa Marii Wespy. Dziś ukwieca ono mijane świetlice oraz urząd gminy w Morzeszczynie. Uwagę turystów przyciąga także 3-metrowe, największe na Kociewiu biurko, wykonane przez Jerzego Kamińskiego, pełniące zarazem funkcję wiaty przystankowej.
Po drodze mijamy Nową Cerkiew z przepiękną barokową świątynią pod wezwaniem Michała Archanioła z XIV wieku. W 2018 roku miejscowość wygrała konkurs Piękna Wieś Pomorska. Malownicze, kręte uliczki, stylowa zabudowa i sympatyczni, życzliwi ludzie. Mieszkańcy mówią o swojej wsi: mały raj na ziemi. Wycieczka do Pelplina tradycyjnie zakończyła się w ogrodach biskupich. Założenie parkowe powstało wraz z Pałacem Biskupim wybudowanym w pierwszej połowie XIX wieku. Jego zasadniczy układ zachował się do dziś. Główna oś parkowego wnętrza przebiegała tak jak obecnie, wiodąc na południe wzdłuż stawu między dwoma historycznymi alejami, grabową i lipowo-kasztanowcową. W parku możemy zobaczyć także pomnik Gutenberga, autora pierwszej drukowanej książki. Jeden z 48 zachowanych egzemplarzy jego Biblii można odnaleźć w Pelplińskim Muzeum Diecezjalnym. Głównym elementem dekoracyjnym ogrodów jest duża, okrągła rabata kwiatowa tuż pod pałacem, tzw. parter, widoczna również na zdjęciu z 1905 roku. Parter został odtworzony zgodnie z ryciną pokazującą identyczną rabatę we wzorniku kwietników ogrodowych Bielskiego z 1908 roku.
Dawna wmozownia, wymurowana z czerwonej cegły na planie litery U w pierwszej połowie XIX wieku, służyła zgodnie z nazwą jako budynek stajenny na wozy. Jego wnętrza zostały obecnie zadaptowane do nowej funkcji kulturalno-edukacyjnej, m.in. od strony odremontowanego dziedzińca dobudowany został przeszkolony korytarz. 6 czerwca mija dokładnie 25 lat od wizyty świętego Jana Pawła II w Pelplinie. Z tej okazji została przygotowana wyjątkowa wystawa pod nazwą Święty Jan Paweł II w Pelplinie 1999-2024. To doskonała okazja, aby przypomnieć sobie znaczenie tej wizyty oraz zobaczyć unikalne pamiątki i zdjęcia z tamtego wydarzenia.
Radio Sowo Gniew.